Szanowni Państwo dyrektorzy, drodzy nauczyciele i pracownicy szkół, kochani uczniowie. Rozpoczynamy nowy rok szkolny. Chcę przy tej okazji przypomnieć o tym, co jest dla mnie jako dyrektora Ośrodka Rozwoju Polskiej Edukacji za Granicą najważniejsze w pracy naszych szkół. Przede wszystkim chciałbym, by te nasze szkoły były przyjazne dla uczniów, rodziców i pracowników. By były przyjazne zarówno w znaczeniu relacji pomiędzy wszystkimi członkami szkolnej społeczności, jak i miejsca nauki i pracy. Bardzo zależy mi też na tym, by edukacja, którą oferujemy, odbywała się na najwyższym światowym poziomie, dzięki najwyższym kompetencjom kadry pedagogicznej i nowoczesnym metodom, środkom i technikom nauczania. Warto przypomnieć też na początku tego nowego roku szkolnego naszą misję. Misję Ośrodka Rozwoju Polskiej Edukacji za Granicą. Misją tą jest kształtowanie i podtrzymywanie poczucia tożsamości narodowej wśród Polonii i Polaków żyjących poza granicami kraju. Czynimy to poprzez nauczanie języka polskiego, polskiej historii i kultury, wspomaganie nauczycieli i krzewienie kultury polskiej. Wszystkich nas, uczniów i pracowników szkół, łączy Polska. Łączy nas język polski, nasza wspólna kultura i tradycja. Gdziekolwiek bowiem jesteście, sprawiacie, że Polska staje się częścią otaczającej was rzeczywistości. Wszyscy w ten sposób jesteście ambasadorami Polski i polskiej kultury. To zobowiązanie, które nie przemija. Ale jak zawsze na początku nowego roku szkolnego są przed nami także nowe wyzwania. Wdrożenie nowych ram programowych, doskonalenie jakości naszej y, pracy, zapewnienie jak najlepszych warunków nauki. Jestem pewien, że tym, y, w tym roku doskonale im sprostamy. Życzę uczniom i rodzicom, by uczenie się języka polskiego było codzienną radością i przyjemnością. Życzę nauczycielom, by nauczanie w szkołach polskich było wspaniałą, zajmującą pasją. Życzę dyrektorom, by kierowanie szkołami było źródłem nieustającej satysfakcji z dobrze pełnionej służby. Wszystkim pracownikom szkół życzę, byście mieli poczucie dobrze wypełnionej misji. Vernon Howard twierdził, że jeśli idzie się przez życie tak, jakbyśmy mieli ciągle coś nowego do nauczenia się, to będziemy się stale rozwijać. I tego życzę w tym roku wszystkim. I tym, którzy nauczają, organizują, wspomagają nauczanie, i tym, którzy się uczą. Miejcie stałe poczucie, że macie wciąż coś nowego do nauczenia się. Wszystkiego dobrego w nowym roku szkolnym. Dziękuję bardzo.